Mamo, ile razy jeszcze mamy przepraszać, zanim nam wybaczysz?
Taniu, to grzech obrażać się na upośledzonych. To nie nasza wina, że się tacy urodziliśmy.
Mów za siebie.
Zawsze jesteście niewinni. Spaliliście zasłony, winicie ogień. Ogoliliście kota sąsiada, zwaliliście na brzytwę. A wy zawsze jesteście biali i puszyści. Nauczcie się brać odpowiedzialność za siebie.
Wziąć odpowiedzialność? Nigdy wcześniej tego nie robiliśmy.
Chyba w tym tkwi problem. Najwyraźniej mama jest bardzo zła, że złamaliśmy wszystkie zasady taty. I co mamy zrobić?
No to może zróbmy coś dla Tani. Śniadanie do łóżka, kwiaty, niespodzianki. Co tam jeszcze lubią dziewczyny?
Drogie samochody i diamenty. Ale na razie stać nas tylko na kilka kwiatów zerwanych z działki i jajecznicę.
Więc zacznijmy od tego. Aj, nie udało się. Moją metodą. Taniu, postanowiliśmy sprawić ci trochę radości.
Tak, bo w tym pokoju czuć negatywną energię i pragnienie zemsty.
Pachnie jak przypalona lokówka.
Tania, co jeszcze mamy zrobić, żebyś nam wybaczyła?
A może posprzątamy całe mieszkanie albo odpowiemy twoim wielbicielom za ciebie?
Albo w końcu wymyśl jakąś karę dla nas.
Właśnie, może poczujesz się lepiej, jak nam czegoś zabronisz.
Albo możemy zrobić coś obrzydliwego, ale niech to nie będzie związane z toaletą i szczoteczkami do zębów.
Chcecie mi powiedzieć, że dobrowolnie zgadzacie się na karę, abym wam wybaczyła?
No jasne.
Mogę nawet wytrzymać tydzień, nie żartując z nikogo.
Sam w to wierzysz?
Kiedyś udało mi się wytrzymać parę godzin, więc mogę tak robić przez cały tydzień.
Aha, po prostu spędziłeś te kilka godzin zamknięty w szafie i nawet wtedy napisałeś całą listę okropnych żartów, które nam opowiedziałeś, gdy już wyszedłeś z tej szafy. O, mamo, wymyśliłaś już nam jakąś karę?
Tak, i to nie jedną.
Oho, naprawdę podeszłaś do tego poważnie.
Skoro tak lubicie listy, to macie dla siebie całą listę kar.
A dlaczego tak dużo?
A czego się spodziewaliście? Złamaliście mnóstwo zasad ojca. Tu macie karę za każde wykroczenie.
Surowe, ale sprawiedliwe.
I jeśli to wszystko zrobimy, to nam wybaczysz?
Myślę, że tak.
Co znaczy myślę? Potrzebujemy gwarancji.
To nie wy w tej sytuacji stawiacie warunki.
Dobra, zgadzamy się.
Moje życie to zbrodnia i kara, zupełnie jak w książce.
I tak, zadanie numer 1.
Mamo, dlaczego masz ziarna w rękach? Tylko mi nie mów, że będziemy stać na ryżu.
Tania, ja wszystko rozumiem, ale to jest za dużo, jest XXI wiek.
Oczywiście myślałam o tym, ale nie. Doszłam do wniosku, że skoro lubicie wszystko rozrzucać, to pewnie lubicie też wszystko zbierać. I tak, waszym zadaniem jest zebranie ryżu i makaronu z powrotem do tych kubków. I tak, żeby się nie pomieszały. A jeśli się pomieszają, będziecie musieli zacząć od nowa.
Jak widzę, podeszłaś kreatywnie do wyboru kar.
Miałam na to bardzo dużo czasu.
A można używać środków improwizowanych, takich jak odkurzacz, miotła?
Można, ale te rzeczy raczej nie pomogą wam w sortowaniu.
Nicole, nie wydaje ci się, że jesteśmy w gołębim raju?
Aha, dla gołębi to raj, a dla nas piekło.
Dawaj, co w tym trudnego? Zobacz, tutaj ryż, a tutaj makaron. Ryż tutaj, makaron tutaj.
Im dłużej to zbieramy, tym bardziej myślę, że byłoby lepiej, gdybyśmy stanęli na tym ryżu.
Tania wybrała sposób, żebyśmy cierpieli dłużej. To chytre i okrutne.
Niedługo zacznę gruchać, a potem przez parę miesięcy nie będę mogła jeść kaszy.
Jedz, patrz, wąchaj. Żadnych węglowodanów. A, sprawdź naszą pracę.
Okej.
Oj, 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 oj.
Mam nadzieję, że w pełni poczuliście, czym jest ciężka praca.
Poczuliśmy w pełni, co to znaczy czuć wstręt do życia i mieć bóle pleców.
Okej, ukończyliście tę karę. I teraz jesteście o 10% bliżej mojego przebaczenia.
I załamania nerwowego.
I tak, przechodzimy do następnej kary. I tak, pewnie znacie tą torturę, wkładanie kołdry do poszewki.
Nie, tylko nie to!
Postanowiłam utrudnić wam zadanie.
Jak można skomplikować coś, czego nie da się zrobić bez ataku histerii?
Właśnie tak, zaszyłam dziurę, w którą należy włożyć kołdrę. Teraz jest o taka szeroka. Musicie to zrobić w 3 minuty.
A co jeśli nie zdążymy?
To nic wielkiego, wyjmiecie kołdrę i spróbujecie jeszcze raz, aż wam się uda.
Okej, mamo, czy twoi przodkowie nie byli przypadkiem katami, czy co? Chyba masz to we krwi.
Mniej gadania, więcej działania. Czas start.
A, już? Zobacz, mam na to sposób. Patrz, bierzemy poszwę na kołdrę i zwijamy. Patrz, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Gdzie to włożyć?
Poczekaj, czekaj, musimy to zwinąć, czekaj. O, tak, czekaj. O.
A gdzie ta dziura? Nie wiem.
Znajdź otwór, co tak stoisz?
Ale jak?
Tutaj jest, tu jest otwór, patrz. Tutaj, trzymaj, tutaj. Dawaj. Wpychaj to. Otrzymaj.
Dawaj.
Anakonda.
No dalej.
No, trzymaj tę dziurę.
Trzymam. No dalej, wiem, że dasz radę.
Ojojoj, przez przypadek podarłem. Mama nie zauważy, to nic takiego. Kurczę, przypomniało mi to wciskanie się w dżinsy po świątecznym obżarstwie.
Albo jak próbuję zmieścić wszystkie swoje szkolne rzeczy w małej torebce.
Przestań się ociągać!
No to trzymaj to mocniej!
Ziomki, czas minął. A więc druga próba.
Nicole, może musimy wymyślić jakąś taktykę?
Nie wymyślono tego w całej historii poszewek na kołdrę. A ty myślisz, że wymyślimy to w 3 minuty?
No tak, chyba bredzę.
I tak, czas start.
Dawaj, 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 dawaj! Szybko, dawaj, dawaj.
A, rozumiem.
Masz, trzymaj!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Trzymaj! Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
No, teraz to musimy zrobić porządnie.
Jeszcze, jeszcze, no dalej.
Dawaj, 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 dawaj.
Wciskaj, wciskaj.
Czekaj, patrz, patrz, teraz zrobimy to tak.
Na podłogę, na podłogę. Na łóżku jest niewygodnie.
Na podłodze? Poczekaj, musimy znaleźć dziurę. Dobra. Poczekaj, poczekaj, czekaj.
Dobra, gotowe!
Gdybym nie była na was zła, powiedziałabym nawet, że jesteście wspaniali.
Po dzisiejszym dniu na pewno pójdę do psychologa.
A ja wręcz przeciwnie, przestanę do niego chodzić. Położę się w pokoju z wielką depresją.
Ja w waszym wieku nawet nie wiedziałam, kim są psychologowie. Miałam tylko krzyżaków i czterech pancernych na biało-czarnym ekranie.
Widzę słomki, więc pewnie coś będziemy pić.
Logiczne.
Myślę, że wiem, co będziemy robić. Chyba wszyscy już to nagrali na swoje reelsy. Pewnie teraz będziemy pić i zgadywać, co pijemy. Ale czemu to kara?
Bo generalnie wszyscy piją pyszne rzeczy. Gazowańce, różne soki, a na was czekają niespodzianki.
Chcesz powiedzieć, że tutaj będzie coś obrzydliwego?
Może tak, a może nie. Spróbujcie i sami się przekonajcie.
Jako mężczyzna wezmę pierwszą słomkę dla siebie, żeby zbadać teren, że tak powiem. Fuj, jakie kwaśne!
Co to jest?
Sok z cytryny, obrzydliwe!
Sok z cytryny tak, ale to było całkiem proste.
Ale jest w tym plus.
Jaki?
Cytryna tak bardzo zszokowała moje kubki smakowe, że cokolwiek złego wydarzy się później, nie wyda mi się już tak obrzydliwe.
Nicole, twoja kolej.
Smakiem przypomina płynną kurę.
Tania, czy ty zmieliłaś całego kurczaka w blenderze?
Nie, jestem zbyt leniwa, by robić takie rzeczy.
A, rozumiem, to rosół z kury. Chociaż nie do końca, bo nie zawiera soli ani marchewki, tylko wodę z kurczaka.
To dlaczego tak się krzywisz? Jest pyszne! Fuj! To coś zgniłego i jakby rybnego!
To zgniłe czy rybne?
A może jedno i drugie?
Na pewno nie jest zgniłe.
To jak płyn z konserwy, konserwy rybnej. Niezbyt smaczny, chociaż jakby dodać trochę chleba i ogórka, byłoby spoko.
Mam nadzieję, że to coś jadalnego, a nie woda wyciśnięta ze ścierki.
Czemu wcześniej nie podsunęłaś mi tego pomysłu?
To sok pomidorowy. Fu, nienawidzę tego. Kto w ogóle wpadł na pomysł, żeby zrobić płynne pomidory? Na świecie jest tyle owoców i warzyw, a ktoś naprawdę wybiera to?
Tania, dlaczego jesteśmy na zewnątrz?
Tylko nie mów mi, że wyrzucasz nas z domu i będziemy mieszkać na ulicy.
Jeszcze nie. Ta kara nazywa się robotnicy. W ostatnim filmie stwierdziliście, że jesteście już bardzo dorośli. Wydaliście mnóstwo pieniędzy z mojej karty na jakieś bzdury.
Tania, ul to nie bzdura, to cud natury.
No to teraz będziecie musieli odpracować dług za ten cud natury. Załatwiłam wam pracę.
Jaką?
Sprzątaczki. Podczas gdy ciocia Luba jest na urlopie, oto wasz uniform i narzędzia. Możecie zacząć już teraz, a ja pójdę i wrócę za godzinę.
Tak, życie jest nieprzewidywalne. Wczoraj byłam sławną blogerką, a dziś wyciągam gumę spod czyjegoś kwietnika.
Słuchaj, odpowiada ci ta robota? Jak nie dostaniesz się na studia po liceum, pewnie zatrudnią cię na takim stanowisku.
Bardzo śmieszne. Mniej gadania, więcej działania. Wciąż czeka tam na ciebie mnóstwo śmieci.
No i spoko, nie boję się pracy. Co tam jest? A, tam jest martwy szczur!
Nawet szczur zdechł w tej atmosferze, a co będzie ze mną?
No świetnie ukrywaliście fakt, że umiecie sprzątać.
Nie ukrywaliśmy swoich talentów, ale raczej odłożyliśmy je na potem.
Pozyskiwanie DNA innych osób z doniczki nie jest moim głównym talentem.
Ale mimo wszystko poradziliście sobie z tym i jesteście o krok bliżej mojego przebaczenia. Już nieraz wam mówiłam, że mam dość sprzątania po was.
Sprzątania, prania, mycia, gotowania, wstydzenia się za nas pamiętamy.
Ale to, co mnie najbardziej denerwuje, to to, że jak tylko umyję lustro, to od razu je ochlapujecie.
Tania, no wiesz, mycie zębów i głośne plucie do zlewu to klasyczny rytuał każdego chłopaka.
No tak, każdy ma swoją własną poranną magię.
O, to klasyczny rytuał, tak? Czekajcie tu. Teraz macie nowy poranny rytuał, który nazywa się Poranna Magia Tani. Lustro musi być idealnie czyste.
A ty co, naprawdę codziennie rano plujesz przy zlewie?
No tak, a jak inaczej? To tak, jakbym się obudził, otworzył oczy, zobaczył cię i się przestraszył. Dwie nierozłączne rzeczy.
Dlaczego ty robisz bałagan, a my oboje mamy to sprzątać?
A pamiętasz, jak wczoraj rozlałaś olej i zamiast to posprzątać, przykryłaś to szmatą i sobie poszłaś?
Myślałam, że się wsiąknie i nikt tego nie zauważy.
Dobra, Nicole, wystarczy, resztę sama zrobisz.
Następna kara jest dla mnie przyjemna, a dla was mniej przyjemna.
Masz w rękach miskę pomarańczy, tylko mi nie mów, że będziemy musieli nimi żonglować.
A może chcesz rzucać w nas tymi pomarańczami? To lepiej wybierz pomidory, będą bardziej miękkie i bardziej upokarzające.
Nie będziemy niczym rzucać, przynajmniej na razie. Bardzo chcę pomarańczy, a wy je obierzecie i usuniecie błonki.
Czyli będziemy twoimi osobistymi niewolnikami?
Nie podoba mi się to słowo. Powiedzmy, że będziecie moimi asystentami.
Dobrze, że mama lubi pomarańcze, a nie granaty, bo inaczej musielibyśmy oddzielać wszystkie pestki.
Albo jabłko. Wyobrażasz sobie, jak trudno byłoby wyciągnąć wszystkie pestki z jabłka?
Właśnie, jabłka! A ja się zastanawiam, na co mam taką ochotę. Przynieście mi jabłko bez pestek.
No brawo, dołożyłeś nam roboty.
I tak, dzieciaki, następna kara nazywa się ofiara.
Bardzo pozytywna nazwa.
A kogo poświęcimy? Tylko mi nie mów, że psa sąsiada. No parę razy zrobił kupę na drzwi, ale nie sądzę, żeby zasługiwał na taką odpłatę.
Nie, tuzika na razie nie dotykamy, a ofiarujemy wasze ulubione rzeczy.
Ale dlaczego?
Jak dlaczego? Powiedzieliście, że zrobicie wszystko, żebym wam wybaczyła. W ten sposób udowodnicie, że mnie cenicie. I tak, los numer 1. Pognieciona koszulka Żeni była w 10 krajach i to właśnie w niej dziewczyna po raz pierwszy pocałowała Żenię w policzek. A jaką proponujecie ofiarę?
Wymasz to błotem.
Smarowanie błotem raz. Smarowanie błotem dwa.
Przekroić na pół!
Krojenie na pół raz. Krojenie na pół dwa i sprzedane. Przetniemy ulubioną koszulkę Żeni na pół.
Żegnaj, koszulo, niech ci ziemia lekką będzie. <laughs>
Uwaga, następna rzecz. Paleta Nicole. Na świecie są tylko dwie. U Nicole i u Angeliny Jolie w jej snach. Zacznijmy stawiać.
Dać bezdomnym!
Oddać bezdomnemu raz. Oddać bezdomnemu dwa.
Przejechać samochodem.
Przejechać samochodem raz. Przejechać samochodem dwa. Sprzedane. Przejedziemy samochodem po palecie Nicole.
Słyszałam ten chrum, moja biedna paletka. Tak bardzo ją kochałam. Zawsze będę o tobie pamiętać.
Płynnie przeszliśmy do kolejnego zadania. Za kilka dni wyjeżdżam, a to oznacza, że mój samochód musi błyszczeć.
Myjemy twój samochód za karę o wiele częściej niż ty sama go myjesz.
Ale dziś umyjecie go wyjątkowo dokładnie.
Dobra, dawaj szmaty i wodę. Im szybciej zaczniemy, tym szybciej skończymy.
A oto najciekawsza część. Samochód trzeba bardzo dokładnie umyć. Wszędzie. Koła, reflektory, wszystko.
Tak, musimy być bardzo ostrożni. Co jeśli przypadkiem uszkodzimy maskę patyczkiem higienicznym?
Za te dowcipy nie dostaniecie wody.
A czym my więc będziemy myć?
Plujcie na patyczki i myjcie.
Nigdy nie sądziłam, że będę zajmować się taką bzdurą.
Mnie już chyba nic nie zdziwi.
Przechodzimy do następnej kary. W tym przypadku tymczasowo utracicie słuch, wzrok i głos.
A potem zabierzesz nam nerkę, tak?
<laughs>
Nie, nie dosłownie. Będziecie mieli zawiązane oczy, będziecie słuchać głośnej muzyki w słuchawkach i nie będziecie mogli mówić. I w takim stanie wykonacie kilka prostych kar.
Prostych według naszych standardów, czy według twoich?
A o tym się zaraz przekonacie. Pierwsze zadanie. Musicie nalać wodę z butelki do szklanki. Jedno z was trzyma szklankę, a drugie nalewa. Ziomki, nie poradziliście sobie najlepiej z zadaniem zespołowym. Dlatego teraz zadania będziecie wykonywać osobno. Na podłodze będą porozrzucane różne rzeczy, na które lepiej nie nadepnąć. I postaracie się przejść dystans, nie nadepnąwszy na te niebezpieczne małe przedmioty.
Łatwizna! Pozbawiłaś mnie wzroku, ale moja intuicja jest zawsze ze mną.
Jaki ograniczony umysł.
Tak, czekajcie na mnie tutaj, zaraz wszystko przygotuję. No dobra, zaczynamy.
Jak długo możesz nas jeszcze karać? Cały dzień wykonujemy kary, już wszystko sobie uświadomiliśmy. Czy nie zasługujemy na wybaczenie?
Nigdy w życiu nie zostałem tak upokorzony jak dzisiaj. Chociaż chyba kłamię.
Dobrze.
Co dobrze?
Wybaczam wam, a raczej wybaczyłam wam już dawno temu.
Co? Dlaczego więc wykonywaliśmy te wszystkie kary?
No, mówiliście, że jesteście gotowi na wszystko. Jak mogłam przegapić okazję, żeby się z was pośmiać?
Co? Więc to po prostu wszystko były żarty?
Okrutne i bezlitosne. Czemu się nie śmiejecie? Myślałam, że będzie zabawnie. Ej, nie patrzcie tak na mnie. Zaczynam się bać. A może zostawię was na chwilę.
No czekaj, mamo, nie zostawimy tego tak.
Zgadzam się, zostawmy zemstę na później. Jestem teraz strasznie zmęczony.
No dobrze, zachowam swój złowrogi głos na jutro. To co, ziomki? 3, 2, 1, 0 jest na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie dać lajka. A my uciekamy! Pa, pa! Woo!
Uuu!